Siemanko wszystkim, z tej strony. Dzisiaj wam pokażę, jak obstawić na dzisiejszego Pick'ema. Dzisiaj są ćwierćfinały, starcie gigantów i czarnego konia, którym jest NIP i Virtus Pro. W sumie dwóch czarnych koni. No i teraz zobaczymy. Tutaj nie, jak na razie nie gram w wariacie. Jak widzicie, NIP kontra Navi, no. No ten mecz będzie jeden. Myślę, że jednostronny będzie to mecz, że Navi wygra 2-0. Stawiam tutaj na Navi. Astralis Fnatic to jest znak zapytania, bo Astralis przeszedł do ćwierćfinału bez żadnej porażki, a Fnatic tak sobie z Liquid przegrało, tam się chyba, nie no, z Splyce'em, chociaż Splyce ugrał dziś prawie 10 rund. To nie było tak hop, no ale myślę, że Fnatic tutaj da radę. Liquid CLG. No Liquid pokazał, że grają u siebie, wygrywając Fnatic z FaZe Clanem, gdzie byli czarnymi koniami. Jak widzicie, koniec na ich obrazku, ale przechodzili z mniejszym procentem. Nawet z 11% wygrali na lounge'u. To było zaskoczeniem dla każdego, ale dali radę. No i wiadomo, tutaj oczywiście w tym ćwierćfinale zostawimy na Liquid. LG Virtus Pro, no niestety każdy fan by chciał, żeby Virtus Pro przeszło. Ale to będzie trudne zadanie, gdyż Brazole są nie z tej ziemi, strzelają głowy nie z tej ziemi i jak grali na WH. Co Fallen potwierdził w tamtym majorze w Cluj-Napoce. No i zobaczymy. No, zostawiam na LG. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Myślę, że jutro też nagram następne picke'em strzała.